Siemaneczko widzowie, z tej strony thePolen, a dzisiaj jest ze mną
Ola!
No właśnie, Ola jest ze mną. Jezu, zmieniłem konto przez update.
Raz. Ej, chodź tu.
I dziś oprowadzimy was po nowym domu w Brookhaven. Więc zacznijmy od wejścia. Na przykład weźmiemy dom mojej siostry, który niedawno zbudowała.
Ale wiesz, co ja
Zacznijmy od wejścia. Jest tu mała farma pomidorów. Ola, możesz otworzyć tą farmę? Chodź tu do mnie, Ola, na chwilę. Chodź tu i kliknij ten guzik.
Tak?
Tak. Dobrze. Poczekaj chwilę, Ola.
Ja sobie
Czekaj, czekaj, stój, stój, stój na chwilę. Tak, tak, kliknij. O, dobra. Ola mnie aktualnie dodała do rodziny. Zobaczcie, co możemy robić. O! Możemy podlewać koks pomidorki.
Jak się to zrobić?
Możemy wyłączyć światło, ale włączmy światło. Chodź, Ola, wychodzimy. Wyszłaś?
No weszłam.
Zamknięte? Zamknięte. Chodźmy teraz na dół, Ola. No, i to jest luksusowa chata, można. Jezu, można powiedzieć. I tu mamy pierwsze co? Sypialnia z szafą i sejfem ładnie schowanym.
Ja jestem głodna.
O Jezu. Poczekaj chwilę. Tu mamy łazienkę dołączoną do tego pokoju. Tu mamy sypialnię, na którą przypada trzy, a no może nawet cztery osoby, bo jest podwójne łóżko.
Dokładnie. O nie.
Jest tu też kuchnia połączona z salonem i jest tutaj oczywiście łazienka. Na koniec zostawię ukryte te pomieszczenie w tym pokoju, w tym domu.
Ej, gdzie ty jesteś?
Tu na dole mamy studio
Moje studio został. Ja muszę Czekaj, ja muszę nagrać odcineczek.
hakerskie. Tu mamy, o, nie wiem, tu chyba jest woda i prąd.
Nie, tu.
Nie no, tu musi być woda, bo wody by nie było. Tu jest magazyn, a tu jest farma pomidorków. Skąd wiemy, że to są pomidorki? Bo mamy pomidory na podwórku z Olą.
Albert, ktoś mi coś wysłał.
Chodź na chwilę, Ola, na górę. Chodź na chwilę.
Albert, dopiero co zaczęłam grać.
Chodź na chwilę na górę.
Idę. Gdzie ty? Brak.
Ja jestem przy kuchni. Chodźcie. Dobrze, widzowie, jeśli macie ten dom, on w ogóle nie potrzeba na premiuma, to co tu macie? Jakieś przejście! Oj, guzik. Oj, chwil, oj. Przypadkowy guzik. Po prostu, który coś tam robi. Ola, przestań. I chodź, Ola, tutaj do mnie. Chodź, Ola, do mnie. Chodź, Ola. Uwaga! O, o, o!
Ała!
Już otwieram!
Albert, ratuj!
Otwieram!
No, próbuję otworzyć, Jezu, no i... Weź się zresetnij. O! Otworzyłem. No i tu jakby macie bronię. No weapons, weapons.
A zaraz się wywalę.
Explosive. O! Ola, nie mówiłaś, że masz robuxy.
Nie.
Masz robuxy! Oż ty złodzie! To są moje robuxy, oddawaj je!
Nie da się oddawać.
Da się.
Ja ci zaraz pierdolę.
Dobra.
Ja idę walę.
Ola, to się nagrywa!
O co ci chodzi?
To się nagrywa, co teraz powiedziałaś. No to już było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie. Jeśli chcecie mieć mnie w znajomych, to wpiszę sobie thePoleni, bo tak musiałem sobie wpisać.
Na razie, na razie, na razie.
Na razie, pa, ja będę przyjmował wszystkich, co będą chcieli
A nie powiedziałeś.
mnie mieć w znajomych, więc na razie, naraska i pozdrawiam.
A powiedzieć.